Z udziałem wiceministerki sprawiedliwości pani Marii Ejchart.
Flaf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 la. Nazywam się Maria Ejchart, jestem ministrą.
Tematem dzisiejszej konferencji jest doprowadzenie do zakładu karnego Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika.
Nazywam się Maria Ejchart i mam wytrzeszcz oczu. Wytrzeszcz oczu mam od ciągłego kłamania.
Pani minister, bardzo proszę.
Bardzo dziękuję.
Nie mam męża, mój mąż nie jest moim mężem, to jest były mąż.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, tak jak Państwo wiedzą, wczoraj panowie Kamiński i Wąsik zostali doprowadzeni do zakładu karnego w celu odbycia kary.
Można jeść, można nie jeść. Kaminski nie jest więźniem politycznym, ani potylicznym, ani licznym, ani nielicznym.
W tej chwili są w takiej procedurze przejściowej, w procedurze przyjęcia.
I to wszystko jest kwestia interpretacji.
Ona może trwać do czternastu dni. W tym czasie każdy skazany, każdy więzień, który jest przyjęty do zakładu karnego do odbycia kary, jest poddawany takiej samej procedurze i takim, takiego, takim samym oddziaływaniom.
Dostałam zlecenie na uziemienie. I co wam do tego? Prawo to ja!
To znaczy przede wszystkim jest badany przez lekarza, przechodzi przez badania osobopoznawcze, czyli spotyka się z wychowawcą, może spotkać się z psychologiem, jeżeli jest taka potrzeba. Pod, podlega koniecznym zabiegom sanitarnym. Ten czas może potrwać do czternastu dni. W tym czasie komisja penitencjarna zdecyduje o tym, gdzie panowie będą docelowo odbywać karę. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o dyskusję na temat tego, czy, czy panowie Kamiński i Wąsik są więźniami politycznymi, to chciałabym w sposób jasny i klarowny powiedzieć, że to, że, że polityk jest w więzieniu, nie znaczy, że jest więźniem politycznym. Definicja więźnia politycznego została stworzona przez Zgromadzenie Parlamentarne Rady Europy w dwa tysiące dwunastym roku na kanwie dyskusji tego, o tym, czy więźniowie w Azerbejdżanie, reżimu w Azerbejdżanie, należało ich uznać za więźniów politycznych, czy nie.